Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj chciałem w trzeciej części naszej wirtualnej podróży podać Wam trzeci plac z autami w Niemczech, w Berlinie dokładnie. Tym samym kontynuować serię i pokazywać wszystkie dostępne place do zakupu auta w Berlinie, a także ta seria, myślę, że pociągniemy ją dalej i zrobimy inne też miasta w Niemczech z placami. Jeżeli oczywiście będziecie mieli taką ochotę, tam gdzie byłem, tam gdzie widziałem, Wam to wszystko dokładnie opiszę, powiem i podam dokładne adresy, a nie tak jak niektórzy youtuberzy mówią tylko, że mają namiar na dany plac, ale tych namiarów strzeżą, tego namiaru Wam, jak sam mówi, nie da. On tylko sam zadzwoni, sam cenę będzie negocjował. Wy tak naprawdę dokładnie nawet nie wiecie, za ile to auto zostanie dla Was kupione. Więc po prostu przed tym chciałem Was jedynie przestrzec i, i, i na, na, to, na to uczulić. Powiem Wam, zanim przejdę do tego trzeciego placu, powiem Wam jak zwykle dokładnie, jak wygląda tam zakup, jak wygląda to rzekome testowanie aut, rzekome jazdy próbne. Chcę, żebyście sami dobrze wiedzieli, jak to wygląda, sami to zrozumieli i ja nie mam nic przeciwko, jeżeli wy się godzicie, że chcecie wydać swoje ciężko zarobione i bardzo często, patrząc po tych filmikach, niemałe pieniądze, bo dla mnie, nie wiem, pięć, no już tym bardziej dziesięć tysięcy euro to są, to są bardzo duże pieniądze. Chcecie te pieniądze wydać w taki sposób, że nawet wy osobiście tego auta nie zobaczycie, tylko ktoś obejrzy je za was, ktoś, kto na tych autach, jak sam mówi, się nie zna, ktoś, kto nie zna języka niemieckiego, to, co też sam wielokrotnie podkreśla, nie jest w stanie nawet w taki sposób, nie jest nawet w stanie dokładnie zweryfikować dokumentów, czy, czy to auto nie jest jakimś zastawem bankowym, czy to auto nie pochodzi z premii tej dieslowskiej. No owszem, ja, ja nie mam nic przeciwko. Jeżeli wy się na to godzicie, to, to, to proszę bardzo, możecie tak, ja nie mam nic przeciwko, możecie tak kupować, tylko ja nie wiem, czy wy dokładnie wiecie, jak, jak właśnie, na czym polega to, to testowanie, to sprawdzanie przez takie osoby, które nie mają zielonego pojęcia. No ja jestem wręcz przekonany, że wy sami, gdybyście pojechali po to auto i ja te adresy wam podam i sami sobie pojedziecie, bardziej sprawdzicie sobie to auto, bardziej zwrócicie na wszystko uwagę niż, niż taka osoba, która, która po prostu dysponując nie swoimi pieniędzmi, chce tylko jak najszybciej coś kupić, i bo, bo tu jest dogadana ze sprzedawcą, to od sprzedawcy dostanie może parę euro, tu jest może dogadana z kierowcą od lawety, też dostanie parę euro za zlecenie, od, za zlecenie transportu. Być może jest dogadana jeszcze z kimś tam i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, być może. I, i, i to jest tylko moje zdanie, jak jest w rzeczywistości, to nie wiem. Po prostu ja wam chcę to wszystko powiedzieć, jak ja to widzę z mojej strony, a, a jak to wygląda dla was, to już sobie wy wszystko musicie odpowiedzieć sami. Następna sprawa, którą chciałem poruszyć, to jest to, żebyście po prostu za-, zadbali o swoje własne bezpieczeństwo. Mm, bo ja rozumiem, jeżeli komuś takie zlecenie na sprowadzenie auta dajecie, no to jesteście chronieni jakąś umową, że macie z taką osobą jakąś umowę, y, że ktoś za to auto po prostu ponosi odpowiedzialność, bo y, trzeba sobie jasno powiedzieć, że takie auto może mieć nie tylko wady techniczne w stylu, nie wiem, coś może być z silnikiem, coś może być skrzynią, ale może mieć też wady prawne, mm, czy też wady, wady po prostu własnościowe, może być zastawem jakiegoś banku, może być niezapłacony V A T. No to to bardzo dużo rzeczy jest, yy, które, które mo-, może być z autem nie tak. I powiem wam szczerze, że akurat no ja, może zabrzmi nieskromnie, no ale znam się na autach, jako że zajmuję się tym praktycznie całe swoje, mam z tym do czynienia przez całe swoje dorosłe życie, ale nawet gdybym się nie znał, no to nie zleciłbym komuś tego w taki sposób, że ja bym nawet tego auta nie zobaczył, tylko czekał, aż to auto mi zostanie przywiezione pod dom. No nie wiem, dla mnie byłoby to, by to jakoś, byłoby to nie do pomyślenia, byłoby to za duże ryzyko. To po pierwsze. Co jeszcze tutaj chciałem dodać? I właśnie chodzi o to bezpieczeństwo, żebyście wy się zabezpieczali, jeżeli na przykład macie jakoś to ustalone, macie, czy ja nie wiem, umowa. Umowa nie musi być właściwie pisemna, no wystarczy, że jest jakaś tam ustna, no tylko wiadomo, ustną jest ciężej udowodnić, że w razie czego, żebyście byli w jakiś sposób chronieni, że ktoś ponosi odpowiedzialność za to auto, czy ten, co wam to auto przywozi, czy ten, co, co to auto odkupujecie, żeby potem nie było tak, że ten wam powie, no ja tylko dla was to auto kupiłem. Sprzedawca w Niemczech powie, a ja wam tego auta nie sprzedałem, sprzedałem komu innemu, idźcie do niego. I takie odbijanie piłeczki yy, i potem są tylko niepotrzebnie ner- niepotrzebne nerwy, yy, które są w ogóle nikomu niepotrzebne. Dzisiaj jest tyle, tyle samochodów, tyle normalnie działających firm, że, że można to załatwić w sposób inny i, i, i dużo mniej dużo mniej stresujący na przykład.
Kolejna rzecz, warto jest też zweryfikować przewoźnika. Nie wiem, jak to wygląda, czy najpierw tam się płaci pieniądze, czy pieniądze płaci się w domu. No jak w domu, to oczywiście nie, nie ma problemu, nie macie auta, więc nie macie auta w domu, więc pieniędzy nie zapłaciliście, ale jeżeli płacicie z góry, to zweryfikujcie też, kto to auto będzie wiózł. Czy dany przewoźnik ma jakieś ubezpieczenie, bo wyobraźcie sobie, no nikomu nie życzę, ale zdarzają się wypadki. I co będzie, jeżeli wy zapłaciliście za to auto z góry, a dany przewoźnik będzie miał wypadek, wasze auto na lawecie zostanie zniszczone i co wtedy, co wtedy z pieniędzmi za wasze auto? Czy ktoś ponosi odpowiedzialność? Także no jest tu naprawdę dość dużo, dość, dość dużo niebezpieczeństw, niebezpieczeństw, które na was czyha, ale jednocześnie przed którymi można się w jakiś sposób yy, można się w jakiś sposób bronić i ich uniknąć, co serdecznie polecam. Jeszcze jedna sprawa, zanim przejdę do, do prezentacji tego trzeciego placu w Berlinie. Jeszcze jedna sprawa, kolejny filmik, który postaram się nagrać. To będzie filmik o żółtych tablicach po nowemu, według nowych przepisów, bo wiele czytam jakichś tam informacji na forach, no niekiedy tak niedorzecznych informacji, tak, tak niezgodnych z prawdą, że, że to się w głowie nie mieści. To też jest trochę z tymi żółtymi tablicami, że wiele urzędów tych Zulassungsstelle troszeczkę inaczej interpretuje te przepisy, troszeczkę ma niekiedy swoje, ma niekiedy swoje wymagania, ale ja się do tego przygotuję w taki sposób, że zadzwonię do, na przykład jak już jesteśmy w temacie Berlina, zadzwonię do urzędu w Berlinie, dopytam dokładnie, jak to tam jest, co potrzeba, co nie potrzeba, czy może Polak kupić, czy nie, i wybiorę jeszcze jakieś jedno miasto z Niemiec, nie wiem, dla odmiany, nie wiem, Hanower, Stuttgart, Monachium, to tam zobaczymy, żeby to jakoś porównać, jak to jest w jednym mieście, a jak to jest w drugim. I po prostu postaram się tą sprawę raz, a dobrze wyjaśnić, bo pojawiają się informacje, że jak nie ma T I F-u, to nie można w ogóle wziąć tych tablic, no co tam jest nieprawdą, bo tablice można wziąć, tylko wtedy jest zapis w dowodzie, że one są tylko celem do poruszania się po powiecie i podjechania na przegląd. Jeżeli jest naprawa, to można nawet na sąsiedni powiat pojechać, ale na przykład no nie można tymi tablicami jechać do Polski, ale to jak mówię, tym, dla, na ten temat nakręcę osobny film, zasięgnę informacji u samego źródła, żeby tam nie powielać też jakichś błędnych informacji. Dobrze, teraz już przechodzimy do, do tytułu filmu, czyli trzecia część z placami w Berlinie i kolejny plac, który znajduje się też w niedalekiej odległości od tych placów, które Wam pokazałem w części drugiej i w części pierwszej.
Nie wiem dokładnie, ale to będzie odległość pewnie z trzy kilometry. Właściwie ten plac można też odwiedzić jako pierwszy, to zależy w sumie kto skąd jedzie, bo on znajduje się niedaleko, niedaleko autostrady. Powiedzmy tak, na razie skupiam się na omawianiu placy, placów w samym Berlinie, potem wyjdziemy poza Berlin, bo tam w okolicach Berlina też te place, te place jeszcze są. No i tym trzecim placem, przechodząc do meritum, jest plac z samochodami, który mieści się na Bergiusstrasse. Kod pocztowy to jest dwanaście zero pięćdziesiąt siedem Berlin. Tu może mi się uda, bo ja nie wiem, czy to na tym komputerze dokładnie widać. Jak mi się to uda, to umieszczę tutaj i poleci tutaj taki duży napis z adresem. Jeżeli chodzi o numer, to to będzie chyba dwadzieścia sześć. Tak, to jest Bergiusstrasse dwadzieścia sześć, dwanaście zero pięćdziesiąt siedem Berlin. Tak to wygląda z góry. No ile aut? Hmm, nie wiem. Jak to w Berlinie? No sporo, sporo aut, co oczywiście nie ma się tam za bardzo czym podniecać, bo z tej ilości, no ilość nie idzie w parze z jakością. No gdzie on się mieści? No to się mieści niedaleko tych placy, które Wam pokazywałem na w filmie numer jeden i w filmie numer dwa. Z tym, że jeszcze wcześniej jadąc, już tu Wam pokażę, może przejdziemy na taki widok. Jadąc no z Polski, no powiedzmy, że ktoś jedzie z Świecka, to z autostrady z Berliner Ringu, z Berliner Ringu, który się znajduje tutaj, czyli A dziesięć autostrada, zjeżdża na A sto trzynaście w kierunku centrum, w kierunku tam Schönefeldu, w kierunku lotniska i jadąc cały czas tą autostradą, zjazd numer dwadzieścia sześć, to jest Grenzallee, zjeżdża się na tą Bergiusstrasse. Tutaj przerobili w ogóle to, bo tutaj kiedyś było inaczej. Ten cały zjazd jest przebudowany. Tu teraz się już zjeżdża bezpośrednio na tą ulicę, więc bardzo łatwo trafić. No i tu widzicie, nawet na tym placu są jakieś dwa autohandle zarejestrowane. To możecie sobie sprawdzić, jakiś tam Autovision i oczywiście jakiś tam Hadi. No i ten plac mieści się w odległości, już mówię, no to tam prawie tak jak mówiłem, w odległości czterech kilometrów od tych placów z filmu numer jeden i numer dwa, z tym, że na te place na Teilstrasse zjeżdżacie najlepiej zjazdem <clears throat> dwadzieścia jeden i to jest zjazd na Oberlandstrasse i tu macie ten, i tu macie te place przy, przy, przy Teilstrasse, I ten, ten plac dalej tutaj przy um, Ullsteinstrasse. No a dzisiaj zajmujemy się tym placem na Bergiusstrasse. No jest to też plac, przejdźmy tutaj, jest to też plac, oj, który też na pewno powyżej dziesięciu lat tutaj się znajduje. Hmm, samochodów jest tutaj, no trudno naprawdę to mi powiedzieć, no trzysta, czterysta może. Przepraszam, no i tych placów, tych placyków to jest tak jak wszędzie. Wszystkie samochody należą tutaj do kogoś innego. Jak mówię, załóżmy, że czterysta, załóżmy, że czterysta aut, no to minimum dziesięć budek, które tutaj widzicie na przykład raz, dwa, trzy, cztery i to takie rzędy tych, tych tutaj te budki wszędzie są na końcach, tu po środku. No, samochody takie jak wszędzie, starsze, nowsze, całe uszkodzone. No ceny, ceny też jak wszędzie, czyli drogo, no i ogólnie jakość towaru z reguły bardzo, bardzo słaba. No ale to już, to już oceniam wasze. Ja nie mówię, że tam nie można nic kupić, ani że tam niekiedy nie ma okazji, ale no to jest naprawdę bardzo ciężko znaleźć tam okazję. Jeżeli wy tam pojedziecie, yy, wyjedziecie gdzieś tam z Polski o piątej rano, będziecie tam o dziesiątej i macie dwie czy trzy godziny na obskoczenie, nie wiem, pięciu czy sześciu placów, no to zapomnijcie, że, że wy kupicie tam jakąś super okazję. Poza tym to też jest tak, że jak wy tam pojedziecie i to jest obojętnie, czy to jest poniedziałek, wtorek, środa czy piątek, tam połowa tych budek to zawsze jest zamknięta i jak to niektórzy mówią, no nie ma naczelnika gminy, no nie wiem co to, co to w ogóle znaczy, no ale nie ma, nie ma tych y, właścicieli tych placyków, nie ma się kogo nawet o cenę spytać. Yy, I mówię, no to takie nagrywanie, jechać tam i nagrywać te samochody, że samochody stoją, no to, no to wartość takiego filmiku jest naprawdę niewielka, bo co z tego, że wy widzicie, że samochód stoi, jak po pierwsze nie wiecie, czy on jest sprzedany, czy jeszcze do kupienia, po drugie nie znacie ceny, a po czwarte, nawet jak wy znacie cenę, to tam nie wiecie, jaki jest przebieg, jaki jest stan. No to w ogóle dzisiaj nawet znanie ceny danego samochodu, no to samo, samo powiedzenie, że dany samochód kosztuje tyle czy tyle, to jakby nie wnosi nic kompletnie. Dobra, co tam dalej? No tutaj, tak jak mówiłem, dziesięć, załóżmy tam, ja mówię, tam to nie, nie tak, że jest dziesięć, jakby ktoś tam mi sprawdzić chciał, może jest dwanaście, może jest dziewięć, nie wiem.
Ale, no ale tak to wygląda jak na tych dwóch poprzednich placach. Wszystko na ścisk, ruszyć się nie idzie, drzwi otworzyć nie idzie. Wielokrotnie nie idzie podjechać ani jeden centymetr do przodu, ani jeden centymetr do tyłu. Potestować to sobie można mięciusie sprzęgiełko, wcisnąć guziki, czy, czy podgrzewane siedzenia grzeją, włączyć radio, podgłosić, yy, wcisnąć gaz, podnieść maskę, no i na tym polega to testowanie. No więc tu jest pytanie dla Was, czy Wy w taki sposób chcecie komuś zlecić przywiezienie auta. No nie wiem, to jest, to jest Wasza decyzja, jeżeli chcecie, no to okej. Ja bym akurat tak nie zrobił. I tutaj jak widzicie, no bardzo ciasno. Tutaj jest tylko taka jakby przejazd w koło tego, ale to nawet zapomnijcie, że wy tam, tu, tu z reguły zawsze, to nie wiem, dzisiaj jakoś na tym zdjęciu to tak jakoś widać, że w miarę tutaj jest miejsca, ale z reguły to wy nawet jak pojedziecie samochodem, to tu nie ma nigdzie miejsca, żeby zaparkować, bo tak jest naupychane tego, więc no jedyną jazdę próbną, jaką wy możecie zrobić, bo tu już jest ulica, no nie otwarta ulica, jedyną jazdę próbną, jaką wy możecie zrobić, to nie wiem, wziąć ten samochód, pojechać, tu będzie, nie wiem, sto metrów do przodu i sto metrów na wstecznym do tyłu. I tak wygląda taka jazda próbna. Też nie mówię, że nigdy nie dostaniecie czerwonych tablic, ale mówienie, że gdzieś tam ktoś nie nagrywa na, na jazdach próbnych, bo musi kierować, no to jest troszeczkę, uważam, też naciągane, bo no tu oni, tam nie ma po prostu jazd próbnych i, i to ktoś, kto był przynajmniej raz na takim placu, dobrze o tym wie. Ja nie mówię, że niekiedy się zdarzy, że ktoś te czerwone tablice ma i jazdę próbną wam udostępni, ale powiedzmy na dwadzieścia samochodów, które będziecie tam oglądali czy chcieli kupić, możliwość prawdziwej jazdy próbnej na drodze, na autostradzie będzie miał tylko jeden samochód. Także no to mniej więcej tak to procentowo wygląda. To to powiedziałem, to powiedziałem. Hmm, czyli jeszcze raz ten adres. Bergiusstrasse dwadzieścia sześć, dwanaście zero pięćdziesiąt siedem Berlin, w odległości czterech kilometrów od placu numer jeden na Teilestrasse i praktycznie tej samej odległości od placu na Ullsteinstrasse, bo tamte place są jakby w równoległych ulicach. No więc te place bardzo szybko można, yy, można przy okazji sobie zobaczyć. Yy, można od nich zacząć, zależy, mówię, no kto tam, od której strony jedzie. I tutaj jeszcze macie mały plac. Będąc już tutaj, możecie podjechać na Bosch, na Boschwegstrasse. Yy, Tutaj jest też taki, no tu nie ma już, nie wiem ile tutaj tam może być, trzydzieści czterdzieści autek może. I tu możecie też sobie podjechać, zobaczyć, co tutaj jest na Boschweg sześć, też dwanaście zero pięćdziesiąt siedem Berlin. To tak to wygląda. Dziękuję Wam za oglądanie. Proszę Was o, o subskrypcję, proszę Was też o łapkę w górę, żeby te filmy się niosły, że nie ma żadnych tajemnic, jeżeli chodzi o te place, że te namiary po prostu, jeżeli ktoś strzeże, no to my zrobimy zupełnie inaczej. To wszystko upublicznimy, udostępnimy. Jak ktoś będzie chciał, proszę bardzo, możecie nadal kupować na zlecenie, możecie jeździć z kim chcecie, to jest mi w ogóle obojętne. Tylko mi zależy tylko na tym, żeby każdy miał świadomość, jak to wygląda i jeżeli ktoś się z tym godzi, no to, no to proszę bardzo, może kupować nawet auto za dwadzieścia tysięcy euro, nie wychodząc z domu. No też jest taka możliwość. Także pozdrawiam Was serdecznie, do następnego filmiku, cześć.